Co zrobiliście tutaj nicponie? Czy nikt nie widzi z was, że okręt tonie? Czy każdy zajęty kradzieżą własną uczynił, że jest już tutaj za ciasno? Co zrobiliście, że socjalizmu każdy z was broni niczym ojczyzny? Za wielka armia stracić by mogła, gdyby tu wszystko było odwrotnie. 2 miliony głosów, 2 miliony serc, 2 miliony par oczu, morze łez. 2 miliony głosów, 2 miliony serc, 2 miliony par uszu, więc... Ludzie chcą pieniądze mieć, a nie pracę. Czy ja cię jeszcze kiedyś zobaczę? Wolą kopać doły za 1000 euro niż za 600 złotych, wiem to na pewno. 2 miliony głosów, 2 miliony serc, 2 miliony par oczu, morze łez. 2 miliony głosów, 2 miliony serc, 2 miliony mózgów, więc... Klaso próżniacza, wy jakim prawem z domu naszego robicie zabawę? Zabawę głupią, bo niebezpieczną. Przecież rozumie to każde dziecko. Co zrobiliście tutaj złoczyńcy, że nie ma miejsca dla coraz więcej? Co zrobiliście tutaj kretyni? Żaden z was nie wie, nie wie co czyni. 2 miliony głosów, 2 miliony serc, 2 miliony par oczu, morze łez. 2 miliony głosów, 2 miliony serc, 2 miliony par uszu, więc... 2 miliony głosów, 2 miliony serc, 2 miliony mózgów, może nie. 2 miliony głosów, 2 miliony serc, 2 miliony ludzi, więc...
Żeby mi było bardziej miękko na plecach.
Andrzej! Andrzej!
Halo?
Andrzej! Uwaga, z chlebem idę! Andrzej!